Biblia rodziła się na Bliskim Wschodzie i w południowo-wschodniej Europie. W starożytności na biblijnym Bliskim Wschodzie najwcześniejszymi i najczęściej stosowanymi materiałami piśmienniczymi były kamień, glina, skorupy naczyń glinianych zwane ostrakami i papirus. Jednym z najstarszych przykładów piśmiennictwa na kamieniu może być stela Hammurabiego. Hammurabi, król Babilonu, około 1772 roku przed naszą erą polecił na diorytowej steli wysokości 225 cm zapisać pismem klinowym zbiór praw mezopotamskich. Kodeks został wystawiony przed największą świątynią w Babilonie. W XII wieku przed naszą erą Mezopotamię najechali Elamici i zabrali go do Suzy. W 1902 roku odnalazła go w Suzie w obecnym Iranie francuska ekspedycja archeologiczna de Morgana. Około 1446 roku przed naszą erą Bóg wręczył Mojżeszowi na Synaju zbiór 10 przykazań Bożych zwany Dekalogiem. Zapis Księgi Wyjścia w Starym Testamencie informuje nas, że dekalog, podobnie jak kodeks Hammurabiego, został wypisany na kamiennych tablicach. A gdy dokończył rozmowy z Mojżeszem na górze Synaj, dał mu dwie tablice świadectwa, tablice kamienne, zapisane palcem Bożym. Potem Mojżesz odwrócił się i zszedł z góry, mając w ręku dwie tablice świadectwa, tablice zapisane z obu stron, z jednej i z drugiej strony były one zapisane. Tablice te były dziełem Bożym, a pismo było pismem Boga wyrytym na tablicach. Kamienne tablice dekalogu zostały na polecenie Boga umieszczone w Arce Przymierza, która w VI wieku przed naszą erą podczas najazdów babilońskich na Judę w tajemniczych okolicznościach znikła. W drugiej Księdze Królewskiej, trzecim rozdziale, opisane jest powstanie moabskie przeciwko Izraelowi w połowie IX wieku przed naszą erą. Moabici byli wschodnimi sąsiadami Izraela. Mesza, król Moabu, postanowił odzyskać niepodległość i zbuntował się wobec Jehorama, króla izraelskiego.
Wojna zakończyła się zwycięstwem Meszy. Wtedy Mesza polecił na cześć Kemosza, głównego bóstwa Moabitów, opisać swoje zwycięstwo na bazaltowej steli. W 1868 roku stelę Meszy, zwaną też kamieniem moabskim, odnalazł w Jordanii w ruinach biblijnego Dibonu niemiecki misjonarz Fryderyk August Klein. W Mezopotamii i azjatyckiej zachodniej części biblijnego Bliskiego Wschodu popularnym materiałem piśmienniczym była glina. Formowano gliniane tabliczki lub walce albo graniastosłupy, zapisywano na nich teksty, a następnie wypalano w ogniu, przez co uzyskiwały odpowiednią trwałość. W latach 70. XX wieku włoscy archeolodzy odkopali na terenie Syrii ruiny Ebli. Te zapomniane miasto w końcu trzeciego tysiąclecia przed naszą erą liczyło sobie około 260 tysięcy mieszkańców. Włosi dotarli do archiwum Pałacu Królewskiego i tam odnaleźli około 20 tysięcy zapisanych tekstami glinianych tabliczek. Kiedy 4000 lat temu pożar zniszczył pałac, drewniane półki, na których tabliczki były ułożone jak książki, spaliły się, a gliniane tabliczki wypalone przez ogień spadły na ziemię. Niektóre potłukły się, ale większość zachowała się w bardzo dobrym stanie. Niektóre tabliczki posiadają niezwykłe rozmiary. Mają prawie 6 metrów długości i zawierają 3000 linii tekstu. Jesienią 1977 roku ogłoszono, że jedna z tabliczek mówi o Sodomie i Gomorze. W 1887 roku pewna Egipcjanka ze wsi Amarna przypadkowo odkryła sporą ilość glinianych tabliczek zapisanych pismem klinowym. Okazało się, że odkryła polityczne archiwa faraonów Amenhotepa III i jego syna Amenhotepa IV Echnatona w ruinach Achetatonu, stolicy Egiptu za panowania Amenhotepa IV Echnatona.
Tabliczki były listami pisanymi w Palestynie, Syrii, Babilonii i innych krajach Bliskiego Wschodu do Amenhotepa III i IV. Pochodzą one z okresu, kiedy zgodnie z przekazem Starego Testamentu od około 1406 roku przed naszą erą Hebrajczycy pod wodzą Jozuego zajmowali ziemię obiecaną. W związku z tym wiele tabliczek amarneńskich to listy królów kananejskich adresowane do faraonów Amenhotepa III, a szczególnie Amenhotepa IV Echnatona, rozpaczliwie błagających o pomoc przeciwko Hebrajczykom zajmującym Kanaan. Jednak Amenhotep IV Echnaton był tak zauroczony swoją piękną żoną Nefretete i życiem rodzinnym oraz skoncentrowany na reformach religijnych i budowie nowej stolicy, że zupełnie zignorował je. W 1879 roku archeolog Hormuzda Rassama w fundamentach Esagili, czyli świątyni Marduka w Babilonie, odnalazł cylinder Cyrusa. Jest to wyoblony walec gliniany, na którym król perski Cyrus II Wielki polecił zapisać pismem klinowym wydarzenia związane ze zdobyciem przez niego Babilonu w 539 roku przed naszą erą. Treść cylindra Cyrusa jest zbieżna z opisem upadku Babilonu zawartym w księdze Daniela w Starym Testamencie. Pułkownik Robert Taylor w latach 30. XIX wieku wszedł w posiadanie kroniki króla asyryjskiego Sennacheryba, spisanej w piśmie klinowym na sześciobocznym glinianym graniastosłupie wysokości 38 cm. Nie został on znaleziony podczas naukowo prowadzonych wykopalisk archeologicznych, więc okoliczności jego odkrycia pozostają nieznane. Został on zakupiony od wdowy po pułkowniku Taylorze dla Muzeum Brytyjskiego. Kronika relacjonuje podboje Sennacheryba, a wśród nich nieudaną kampanię wojenną przeciwko Jerozolimie w 701 roku przed naszą erą zapanowania w Judei króla Hiskiasza. Kampania ta została opisana w trzech księgach Starego Testamentu. Czytamy w nich, że w odpowiedzi na modlitwę Hiskiasza posłany przez Boga anioł jednej nocy pozbawił życia 185 tysięcy żołnierzy asyryjskich oblegających Jerozolimę.
W starożytnych krajach biblijnego Bliskiego Wschodu, w tym również w Izraelu, tanim i ogólnodostępnym materiałem piśmienniczym były ostraki, czyli skorupy naczyń ceramicznych. Zapisywano na nich podręczne notatki gospodarcze, listy, uczniowskie wypracowania, kopie tekstów literackich, szkice. W trzecim tysiącleciu przed Chrystusem znany był w Egipcie papirus jako materiał do pisania. Najstarszy zachowany papirus pochodzi z około XXVII wieku przed naszą erą. Papirus sporządzano z rośliny zwanej ciborą papirusową. Porastała ona moczary delty Nilu. Ścięte łodygi cibory cięto wzdłuż na wąskie paski. Następnie układano z nich jedną warstwę, a na nią drugą w poprzek. Substancją spajającą był sok rośliny zmieszany z wodą. Potem materiał prasowano, suszono, wygładzano i przycinano, a w końcu z arkuszy sklejano zwój. Na papirusie spisywano księgi Biblii. W 1902 roku w Fajum w Egipcie sekretarz Towarzystwa Archeologii Biblijnej, angielski uczony Walter Nash, zakupił zbiór czterech niewielkich fragmentów Starego Testamentu spisanych na papirusie w języku hebrajskim. Został on nazwany papirusem Nasha. Nash przekazał zbiór Bibliotece Uniwersytetu w Cambridge. Zawiera dekalog i wezwanie skierowane do Izraela dotyczące kultu jedynego Boga. Papirus Nasha jest jednym z najstarszych zachowanych fragmentów Starego Testamentu. Datowany jest na II wiek przed naszą erą. Jest także najstarszym manuskryptem papirusowym Biblii Hebrajskiej odkrytym w Egipcie. W latach 1930-31 Chester Beatty nabył w Egipcie od handlarzy starożytnych rękopisów komplet 17 papirusowych manuskryptów biblijnych w języku greckim. Trzy z nich zawierają prawie cały Nowy Testament, a reszta fragmenty Starego Testamentu i inną literaturę religijną. Papirusy Chester Beatty'ego datowane są na III wiek. Używano także do pisania skóry zwierzęcej. Nie wyprawiano jej, lecz wygładzano i tworzono karty, które następnie zszywano w zwój.
Na takim zwoju skórzanym, złożonym z 17 kart, skopiowano tekst Księgi Izajasza z II wieku przed naszą erą, znaleziony w 1947 roku w Qumran nad Morzem Martwym. Od III wieku przed naszą erą zaczęto stosować pergamin jako materiał piśmienniczy. Pergamin był cienką, starannie wyprawioną skórą baranią, kozią lub cielęcą. Okazał się być materiałem niezwykle trwałym i wyparł papirus. Apostoł Paweł pisał swoje listy apostolskie na pergaminie. Z więzienia rzymskiego w liście do Tymoteusza prosi go, aby mu przywiózł pergaminy. Płaszcz, który zostawiłem w Troadzie u Karposa, przynieś, gdy przyjdziesz, i księgi, zwłaszcza pergaminy. Narzędzia pisarskie dostosowane były do materiału piśmienniczego. Na kamieniu wycinano litery żelaznym rylcem. Wyryte litery nieraz dla podkreślenia ważności inskrypcji wklepywano ołów. W ten sposób napis odróżniał się od szarej skały. O tej praktyce stosowanej w czasach biblijnych wspomina Hiob. O, oby były zapisane moje słowa, oby były utrwalone w księdze, żelaznym rylcem i ołowiem, wykute w skale na zawsze. Specjalnym rysikiem zapisywano pismo na glinie lub na drewnianych tabliczkach pokrytych woskiem. Czytamy o tym w następujących wersetach Starego Testamentu. Jest poruszone serce moje, słowo dobre wypowiadam ja, utwór mój dla króla, język mój rysikiem pisarza szybkiego. Jakże możecie mówić, jesteśmy mądrzy i znamy zakon Pana? Zaiste w kłamstwo obrócił go kłamliwy rylec pisarzy. Grzech Judy zapisany jest rylcem żelaznym, ostrzem diamentowym wyryty na tablicy ich serca i na narożnikach ich ołtarzy. Do pisania na papirusie, skórze i pergaminie stosowano trzcinę skośnie przyciętą lub zgniecioną. Atrament sporządzano z węgla drzewnego lub sadzy zmieszanej z tartą żywicą, rozcieńczoną w wodzie lub occie winnym. O takim właśnie atramencie czytamy w księdze Jeremiasza. Baruch im odpowiedział: wszystkie te słowa podawał mi ustnie, a ja spisałem je w księdze atramentem.
Pył węglowy lub z sadzy przechowywano w torebkach lub puszkach z bambusu. Wszystkie te przybory piśmiennicze noszono u pasa. Mówi o tym zapis w księdze Ezechiela. A był wśród nich jeden mąż, odziany w lnianą szatę, z przyborami do pisania u swojego boku. Księgi Biblii były w formie zwojów papirusowych, potem skórzanych i w końcu pergaminowych. Czytamy o tym w księdze Jeremiasza. W roku czwartym Jojakima, syna Jozjasza, króla judzkiego, doszło Jeremiasza od Pana słowo tej treści. Weź sobie zwój księgi i wypisz na nim wszystkie słowa, które ci powiedziałem. Wtedy Jeremiasz wezwał Barucha, syna Neriasza, a Baruch wypisał na zwoju księgi pod dyktando Jeremiasza wszystkie słowa Pana, które wypowiedział do niego. Zwój przymocowywano do dwóch wałków drewnianych i nawijano go na nie. Nieraz do wałka rzemykiem dołączano języczek skórzany z wypisanym na nim tytułem księgi, co ułatwiało odnalezienie potrzebnej księgi wśród innych. Zwoje owijano w płótno i, podobnie jak inne dokumenty, przechowywano w dzbanach glinianych. Czytamy o tym w księdze Jeremiasza. Tak mówi Pan zastępów, Bóg Izraela. Weź te akta, ten zapieczętowany akt kupna i ten otwarty odpis i włóż je do naczynia glinianego, aby przetrwały wiele lat. Zwoje przechowywano również w przeznaczonych do tego szkatułkach lub pojemnikach. W pierwszych wiekach naszej ery kodeksy, czyli rękopisy w formie książki, wyparły zwoje. W języku hebrajskim pisano od strony prawej ku lewej, a w greckim od lewej ku prawej. Przeważnie tekst pisano na wewnętrznej stronie zwoju, ale zdarzało się, że i po jego obu stronach, zwłaszcza gdy tekst był obszerny, a materiał piśmienniczy niewystarczający. Ślad tej praktyki odnajdujemy w księdze Apokalipsy. I widziałem w prawej dłoni tego, który siedział na tronie, księgę zapisaną wewnątrz i zewnątrz, zapieczętowaną 7 pieczęciami.
Tekst pisano w kolumnach, prostopadłych do długości zwoju. Każda kolumna składała się z określonej ilości linii, tak zwanych stychów, a każdy stych z równej ilości liter. Ze względu na oszczędność materiału piśmienniczego w tekście hebrajskim, jak i greckim nie oddzielano na ogół poszczególnych wyrazów. Pisano pismem ciągłym. Boża opatrzność kierowała procesem powstawania Pisma Świętego, aby oddać do rąk ludzkości spisane Słowo Boże. Historia relacjonuje przypadki, kiedy ludzie gardzili nim i wtedy marnie kończyli swoje życie lub przyjmowali je, co im wychodziło na dobre. W 605-604 roku przed naszą erą nad Judą w Jerozolimie królem był Jojakim, zwany też Jehojakim. W tym czasie Babilonia króla Nebukadnesara stała się mocarstwem biblijnego Bliskiego Wschodu, podbijając królestwa. Ekspansja Babilonu skierowała się także przeciwko Judzie. Nad Jerozolimą zawisła groźba najazdu babilońskiego. Wtedy Bóg nakazał prorokowi Jeremiaszowi zaopatrzyć się w papirusowy zwój i spisać na nim wszystko, czego dotychczas dowiedział się od Boga na temat ludu Bożego. Czytamy o tym w księdze Jeremiasza następujące słowa. W roku czwartym Jojakima, syna Jozjasza, króla judzkiego, doszło Jeremiasza od Pana słowo tej treści. Weź sobie zwój księgi i wypisz na nim wszystkie słowa, które ci powiedziałem o Jeruzalemie, o Izraelu i o Judzie i o wszystkich narodach od dnia, gdy zacząłem mówić do ciebie, od czasów Jozjasza aż do dnia dzisiejszego. Prorok usłuchał Boga, zaopatrzył się w papirusowy zwój i wezwał do siebie biegłego w piśmie skrybę Barucha. Następnie na tym papirusowym zwoju Baruch pod dyktando Jeremiasza spisał mowy Boga do proroka. Wtedy Jeremiasz wezwał Barucha, syna Neriasza. A Baruch wypisał na zwoju księgi pod dyktando Jeremiasza wszystkie słowa Pana, które wypowiedział do niego.
W dalszej części tej historii czytamy, że Jeremiasz polecił Baruchowi odczytać treść zwoju publicznie. Baruch odczytał przed świątynią Bożą w Jeruzalemie zgromadzonemu ludowi treść zwoju. Gdy niektórzy z książąt judzkich, będących wśród zgromadzonych, usłyszeli to, co przeczytał Baruch, tak się tym przejęli, że zwołali zebranie książąt i dostojników w kancelarii Pałacu Królewskiego i wezwali Barucha. Zapis biblijny opowiada, że wtedy wszyscy książęta posłali do Barucha Jehudiego, syna Netaniasza, syna Selemiasza, syna Kusziego, z poleceniem: weź do ręki zwój, z którego czytałeś wobec ludu, i przyjdź. I Baruch, syn Neriasza, wziął zwój do ręki i przyszedł do nich. A oni mu rzekli: usiądź i czytaj to wobec nas. I Baruch czytał wobec nich. Książęta i dostojnicy, poruszeni odczytanym poselstwem Boga, zapytali Barucha o pochodzenie treści odczytanej z papirusu. A Barucha zapytywali tymi słowy: opowiedz nam, jak napisałeś te wszystkie słowa pod jego dyktando. Skryba odpowiedział następująco. Baruch im odpowiedział: wszystkie te słowa podawał mi ustnie, a ja spisałem je w księdze atramentem. Postanowiono, że trzeba królowi odczytać treść zwoju. Król Jojakim, książęta i dostojnicy zebrali się w sali tronowej królewskiego Pałacu Zimowego. Było to w miesiącu dziewiątym kalendarza żydowskiego, czyli w styczniu. Styczeń jest najzimniejszym miesiącem roku w Judei. Średnia temperatura minimalna wynosi wtedy 5 stopni Celsjusza, a maksymalna 12 stopni Celsjusza. Z tego powodu, aby ogrzać salę, płonął w niej ogień na palenisku. Sprawozdanie biblijne podaje, że a król mieszkał wtedy w pałacu zimowym. Był bowiem miesiąc dziewiąty i ogień płonął przed nim na palenisku. Jehudi odczytywał królowi poselstwo Boga spisane na zwoju. Po przeczytaniu 3 lub 4 kolumn tekstu Jojakim arogancko i z lekceważeniem odcinał przeczytany fragment i wrzucał w ogień płonący na palenisku, aż cały papirus spłonął.
Jeremiasz tak o tym wspomina. Gdy tylko Jehudi przeczytał 3 czy 4 kolumny, król odciął je nożem pisarskim i wrzucał w ogień płonący na palenisku, aż cały zwój spłonął w ogniu paleniska. Król i większość jego dostojników wzgardzili ostrzeżeniami i radami Boga. Bóg więc polecił Jeremiaszowi spisać drugą księgę z treścią poprzedniego spalonego zwoju z zapowiedzią, że król Jojakim marnie zakończy swoje życie i jego zwłoki będą gniły w upalne dni i chłodne noce pod murami Jeruzalem. W następnych wersetach tej historii czytamy o tym tak. A gdy król spalił zwój ze słowami, które spisał Baruch pod dyktando Jeremiasza, doszło Jeremiasza słowo Pana tej treści. Weź sobie znowu inny zwój i napisz na nim wszystkie poprzednie słowa, które były na pierwszym zwoju, spalonym przez Jojakima, króla judzkiego. A o Jojakimie, królu judzkim, powiedz, tak mówi Pan. Spaliłeś ten zwój, mówiąc, dlaczego tak napisałeś na nim? Król babiloński na pewno przyjdzie i zniszczy tę ziemię i wytępi z niej ludzi i zwierzęta. Dlatego tak mówi Pan o Jojakimie, królu judzkim. Nie będzie miał nikogo, kto by zasiadł na tronie Dawida, a jego trup będzie wyrzucony na skwar we dnie i na chłód w nocy. W 598-597 roku przed naszą erą armia babilońska po raz drugi najechała Judę i zdobyła Jeruzalem. Jojakim został zakuty w kajdany i skazany na wysłanie do Babilonu. W drugiej księdze Kronik czytamy o tym, że przeciwko niemu wyruszył Nebukadnesar, król babiloński. Kazał go zakuć w spiżowe kajdany, aby go zaprowadzić do Babilonu. Król judzki Jojakim jednak do Babilonu nie wyruszył. Jeszcze w Jerozolimie zakończył życie zamordowany albo z powodu choroby. Józef Flawiusz, historyk żydowski z I wieku, twierdzi, że nie przekroczył murów Jerozolimy. W swoim dziele Dawne dzieje Izraela napisał: Król babiloński Nebukadnesar wymordował najbardziej krzepkich i najurodziwszych mieszkańców Jerozolimy wraz ze swym królem Jojakimem, którego potem kazał rzucić za mury bez pogrzebu.
Arogancki król, który okazał daleko idącą zniewagę Słowu Bożemu, został wywleczony i wyrzucony poza mury Jerozolimy i pogrzebany jak osioł. W ten sposób spełniła się kolejna Boża zapowiedź dotycząca marnego końca Jojakima, zapisana przez Jeremiasza w jego księdze. Będzie pogrzebany jak osioł. Wywloką go i wyrzucą poza bramy Jeruzalemu.